Na pewno tego typu strategie pozytywnie odbiera rynek, zarówno w kontekście samej transformacji energetycznej i tych elementów, które są zawarte w strategii, jak i przede wszystkim, co było dosyć dzisiaj mocno uwypuklone, wyjścia w stronę klienta, bo to dzisiaj myślę, że jest kluczowe, jeżeli chodzi o sprzedaż, obsługę klienta, ten obszar, którym ja się na co dzień zajmuję. W całej strategii, jak się dowiedzieliśmy, grupy Tauron jest to znaczący element, co więcej, zarówno produktowo, jak i także w odniesieniu do wszystkich pozostałych obszarów. Przygotowawczo idzie całość w stronę klienta i myślę, że to bardzo dobrze. Myślę, że ten element sprzedażowy nie powinien być zapominany w strategiach wszystkich chyba uczestników rynku. No a rozumiem, że to jest taki dość mocny krok w stronę transformacji, w stronę nowej energii, jak brzmi cała strategia.
No właśnie, dużo, dużo o kliencie, dużo też o dystrybucji. Dystrybucja zupełnie nowy obszar świadczenia również usług proklienckich.
Tak, zdecydowanie tak, ale przyznam się, że dystrybucja troszkę zaniedbywana przez długi okres czasu. Z jednej strony oczywiście mamy obrót, mamy sprzedaż, kontakt z klientem, ale trzeba pamiętać, że ta dystrybucja, te uwarunkowania sieciowe to jest to, co dzisiaj dla klienta jest też ważne. Z jednej strony, o czym była mowa podczas prezentacji, bezpieczeństwo energetyczne dla klientów, ale z drugiej strony ten spokój taki sieciowy, tak, że klient zawsze czuje, że dystrybutor, operator systemu dystrybucyjnego z nim współpracuje nie mniej niż spółka handlowa, nie mniej niż spółka obrotu, a więc można by powiedzieć taka synergia pomiędzy no, unbundlingowanym, czyli wprost mówiąc rozdzielonym sektorem jest też ważna. Tak? Nie można klientowi wskazywać, że są to dwa całkowicie takie twarde, rozdzielone obszary, bo przecież on najczęściej jednak widzi energetykę przez pryzmat całości. No i myślę, że to w tej strategii było dzisiaj uwypuklone i bardzo ważne też w odniesieniu do klienta.
Zielona energia to przyszłość tej oferty, na którą stawia Tauron. Czy to właśnie jest ten kierunek?
Bym powiedział, zielona energia nie tylko. Ja jeszcze tam dość mocno zauważyłem akcenty na magazyny i ja myślę, że to jest przyszłość. O Z E, dzisiaj o tym wszyscy dyskutują, wszyscy widzą, magazyny plus O Z E to jest przyszłość. Zresztą w, także i we wskaźnikach ekonomicznych, które tutaj zarząd prezentował, widać, że to O Z E i magazyny jest połączone, tak? A więc można powiedzieć zazielenianie energetyki, ale też w kontekście magazynów i co ważne, o czym też była mowa dzisiaj, w kontekście przede wszystkim także współpracy z klientem w, w odniesieniu do zmiany zapotrzebowania klienta. Ale więc mamy O Z E, magazyn i e, takie podejście proklienckie z możliwością współpracy z klientem i to zakładam, że będzie rzeczywiście dobry element strategiczny na kolejne lata.